Podobno istnieją świadectwa, że najdłużej, bo aż 66 lat, nie przyjmował posiłków święty mąż Gidbala. O palmę pierwszeństwa w ekstremalnym poszczeniu ubiega się jednak wielu, począwszy od pilota Baby, który przeżył 5 dni pod wodą bez oddychania, aż do Yogamaty, który zakopał się w ziemi na 72 godziny.
Even in Buddhist philosophy, there are people like that.
Tutaj spotyka się takie przypadki. Po 5 godzinach drugiego dnia obserwowania Rama pojawiła się szansa wyjaśnienia fenomenu jego postu. Z Indii przybył lama Lekszej, przełożony wielu klasztorów buddyjskich na całym świecie. To on między innymi uczył Rama medytacji. Przyjechał sprawdzić, co się dzieje z jego uczniem.
The boy belongs to
Chłopiec należy do buddyjskiego klasztoru Shadrup, który znajduje się w Indiach w stanie Himachal Pradesh.
Chikku Buddhist monastery, which is in India, in Himachal Pradesh. And that monastery belongs to the Sakya tradition of Tibetan Buddhism.
Klasztor ten wywodzi się z tybetańskiej szkoły Sakya. Bardzo mało wiadomo o tej jednej z czterech szkół buddyzmu. Jej nauczyciele trzymają swoje nauki w wielkiej tajemnicy.
Buddha's teaching or our practice is not for your fame, not for your reputation, not to collect so many disciples.
Nie wykorzystujemy nauk Buddy do zdobycia sławy, dla reputacji albo żeby zdobyć uczniów.
We usually don't expose much.
Zwykle trzymamy się na uboczu.
We have another meditator. He has been doing this for the last 30 years.
Mamy jeszcze jednego medytującego, robi to od 30 lat.
Today, his hairs are so long that he can't stretch down, so he put the small bag hanged down behind and then put all the hairs into that.
Jego włosy są tak długie, że nie może ich rozprostować. Wkłada je do torby, którą powiesił za plecami. W przetrwaniu w ekstremalnych warunkach pomagają rozmaite techniki jogiczne.
Obviously, if he's genuine, have to use some yogic techniques like feeding on the air, feeding on the breath.
Jeśli to nie oszustwo, musi stosować jakieś techniki jogiczne. Na przykład czerpie energię z oddechu albo z kamienia.
There are other techniques where you use a stone, okay, little stone that you put in your mouth and you feed on the stone.
Wkłada kamień do ust i żywi się jego energią. Takie opowieści spotyka się w literaturze buddyjskiej.
There are all those stories. They are documented in the literature, in Buddhist literature.
Chcąc poznać, jaką technikę jogiczną buddyjskiej szkoły Sakya stosuje Ram, lama obserwuje chłopca.
I'm amazed by this immense, the intensity of his determination.
Jestem zdumiony jego determinacją. Powiedział matce, że będzie tu siedzieć przez 6 lat, by stać się Buddą.
He told his mother that he was going to sit there for 6 years and reach Buddhahood, which is very rare.
Rzadko kto tak mówi.
I mean, nobody says that.
Siedzą naprzeciw siebie ponad godzinę, pogrążeni jakby w medytacyjnym pojedynku. Mimo że jest tylko 15 stopni Celsjusza, na twarzy Rama pokazują się krople potu.
To suddenly start pouring sweat from the face is a very strange phenomenon.
Nagły pot na twarzy jest zjawiskiem niezwykłym, ponieważ Ramowi udaje się w niespotykany dotąd sposób kontrolować procesy fizjologiczne.
He's managing to control his body's physiological process, which no one has demonstrated before. It's not something you ever see in Western society.
W społeczeństwie zachodnim nie ma takich przypadków.
So how that's been controlled is beyond my level of knowledge.
Dlatego nie jestem w stanie powiedzieć, jak to robi.
When he was sitting down, I was doing my meditation.
Pogrążyłem się w medytacji naprzeciwko niego. Zacząłem z nim rywalizować.
Actually, I was competing.
I wtedy zaczął się pocić.
And you know that the sweat came down.
A dlaczego pan się pocił?
No, it's a secret thing. I don't want to tell you.
To tajemnica, nie zdradzę jej. W tekstach buddyjskich wspomina się o technice jogicznej zwanej tumo, przy której stosowaniu podczas intensywnej medytacji podwyższa się temperatura ciała. Jej skutkiem jest pot.
Question is a young boy like that, how he has mastered this kind of techniques.
Nasuwa się pytanie, jak ktoś w tak młodym wieku opanował te techniki?
Obviously, he has not practiced long time in caves or in solitude or in a monastery.
Z całą pewnością nie ćwiczył ich przez długi czas w odosobnieniu w jaskiniach czy w klasztorze.
So it's very rare, especially nowadays, to hear that somebody is doing it in front of everybody like that.
To bardzo rzadkie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, że ktoś robi to publicznie, na żywo.
I mean, totally live.
Aby zrozumieć, jak Ram opanował technikę tumo i może żyć bez jedzenia i picia, musimy spojrzeć w przeszłość i zanalizować jego pierwszą wyprawę do Lumbini, miejsca narodzin Buddy.
These places are the power point. If you step here with faith, devotion, and with mindfulness, definitely that energy will do something for your brain and as well as your physical body.
Są miejsca, które dają człowiekowi magiczną moc. Jeśli odwiedza się je z wiarą, poświęceniem i świadomością, znajdująca się tam energia powoduje zmiany zarówno w psychice, jak i w ciele.
Definitely, a boy like that, who is so much devoted and sitting for almost like 7-8 months, meditating in a jungle, when he touched this ground, definitely I believe he was very much inspired, maybe got some power.
Z całą pewnością ten chłopiec, który z takim oddaniem medytuje od 8 miesięcy w dżungli, po dotarciu tam musiał doznać niezwykłego przypływu mocy i energii.
That's possible.
Po wizycie w Lumbini Ram postanowił się kształcić w odciętym od cywilizacji klasztorze tybetańskim, znajdującym się w indyjskich Himalajach na wysokości 3000 metrów. Na pobliskich wzgórzach wielu mnichów praktykuje technikę intensywnej medytacji tumo.
Ram sort of gravitate toward this monastery. And at that moment, I think it was 2002, I think, or 2003, that he came.
Ram lgnął do tego klasztoru. W tym czasie, to był rok 2002 lub 2003, doszedł do czegoś w rodzaju samopoznania.
It's sort of like his own recognition.
And but he's too different.
Jest inny. Dlaczego?
There's so
Różni się od innych mnichów.
something to like different to the other monks.
Tummo is a particular form of Tibetan meditation where the exponents are capable of withstanding extremely harsh conditions with very little food, very little water, and very little clothing.
Tumo to szczególna forma medytacji tybetańskiej, podczas której medytujący jest w stanie wytrzymać ekstremalne warunki przy znikomej ilości pożywienia i wody, będąc prawie nagi.
Some lamas are doing meditation in the icy Himalaya.
Niektórzy lamowie medytują w zimnych Himalajach, wytwarzając wewnętrzne ciepło.
From their body they bring the heat. So same way, maybe he has done that.
Być może on robi to samo.
W 1982 roku amerykańscy uczeni przeprowadzili eksperyment, podczas którego owinięto mnichów mokrymi prześcieradłami. Po 45 minutach prześcieradła zaczęły parować.
Some of the studies that I've been doing have shown that even novices using Tibetan chanting can increase their tolerance to cold pressor pain by 100% or more.
Przeprowadzone przeze mnie badania wykazały, że za pomocą śpiewnych recytacji w języku tybetańskim nawet nowicjusze w klasztorze mogą zwiększyć tolerancję bólu o ponad 100%.
But imagine he can do this for hours and hours on day's end.
Wyobraźmy sobie, że Ram potrafi to robić całymi godzinami i dniami.
Extremely special skill.
To szczególna umiejętność.
But he learned to extra also.
Więcej się uczył.
Yeah.
Więcej? Miał więcej lekcji?
Not classroom, in his room, like homework.
Nie, ćwiczył sam w swoim pokoju.
He's doing what they call is an absorption kind of meditation.
Uprawia tak zwany absorpcyjny rodzaj medytacji, polegający na wyłączeniu świadomości.
You train your mind to switch off.
The idea of meditation is to concentrate on your mind, to observe your mind in perfect equanimity.
Medytacja polega na skoncentrowaniu się na umyśle, obserwowaniu swojego umysłu w całkowitym spokoju.
Even though I'm sure he's aware of what's going on, at the same time, he keeps his concentration on his meditation.
Choć jestem pewien, Ram ma świadomość tego, co się dzieje, w tym samym czasie jej nie ma.
That's why he's so strong.
Koncentruje się wyłącznie na medytacji, dlatego ma taką moc i
That's why he's so impressive.
So I truly believe he's a Buddha from the past life.
dlatego robi takie wrażenie. Wierzę, że jest Buddą, który się na nowo narodził.
And coming to this lifetime at a young age,
Well, research has confirmed that with the meditation, you lower your heartbeat, you lower your cardiac output, and you also slow down breathing.
Badania naukowe potwierdziły, że podczas medytacji spada tętno, obniża się pojemność minutowa serca i zwalnia oddech.
So you really lower your metabolism to a level that much less food can really sustain you.
Spowalnia się metabolizm, jest mniejsze zapotrzebowanie kaloryczne. Ale żeby nie jeść przez 7 miesięcy?
But starving for 7 to 8 months, that has not really been looked at.
Tego nikt nie badał.
<laughs> Especially scientists, people think that if they don't drink and eat, it's something.
Naukowcy myślą, że niejedzenie i niepicie to wielka sprawa. Nie dla buddystów.
It's not for the Buddhists. It's not nothing to surprise.
Nie ma w tym nic dziwnego.
Buddhists always think that you can change anything if you can control your mind.
Buddysta uważa, że jeśli się kontroluje umysł, można zrobić wszystko. Po powrocie z klasztoru, przed rozpoczęciem medytacji w lesie, Ram spędził 5 miesięcy w rodzinnym domu. Nie czuł się jednak szczęśliwy. Zanim postawiono ogrodzenie, wielokrotnie przeszkadzano mu w medytacji.
बाहिर कस्तो विवाद चलिरहेछ अहिले?
Kręcenie filmu zostaje nagle przerwane. Brat Rama zauważył nas za ogrodzeniem. Boi się, że jesteśmy zbyt blisko.
कसले भने भित्र नछिर्नुहोस्, यहाँ मैले आज त भेटेको पनि छैन नि, बाहिर बाउन्ड्रीबाट खिच्न लगाउनुहोस् भन्दैछु।
Jego ludzie nas usuwają. Dopiero teraz widzimy skalę środków przedsięwziętych, by chronić chłopca. Kilkunastu strażników pilnuje ogrodzenia. Inni budują nowe zabezpieczenia, sprzątają i poskramiają cisnących się pielgrzymów. Krząta się tu około 40 mężczyzn.
लेकिन हमको बहुत खुश हुआ यहाँ आके देख के उनको। फिर
Brat Rama wzniósł wokół niego fortecę. Boi się, że ktoś przerwie mu medytację. Pomimo okazywanej nam wrogości, zaprosił nas do rodzinnej wioski i pozwolił zostawić przy Ramie filmującą go kamerę.
Yeah, this is my house.
To jest mój dom. W skromnym domostwie mieszka 9 rodzeństwa.
This is kitchen rooms.
To nasza kuchnia. Wydaje się, że niewiele się tu zmieniło, od kiedy Ram rozpoczął medytację. Podobno datki zebrane na miejscu medytacji idą do kieszeni brata i członków komitetu. Nie widzimy tu jednak dowodów sugerujących, że rodzina czerpie z Rama korzyści materialne.
हामी उहाँको पैसा हामी घरमा use गर्दैनौँ।
Nie wydajemy tych pieniędzy na potrzeby domowe.
त्यो पैसा समिति मार्फतबाट जम्मा गरेर त्यहाँको जुन कमिटी भन्नाले स्वयं सेवा।
Trzymamy je w banku. Pokrywamy z nich koszty utrzymania miejsca pielgrzymkowego, jedzenia dla wolontariuszy.